Siema Rambo, witam was w kolejnym może to odcinku. Dzisiaj zrecenzujemy sobie model samolotu. Jest to średni bombowiec yy, amerykański B dwadzieścia pięć C Mitchell. Latał on w Wielkiej Brytanii podczas drugiej wojny światowej. Tutaj mamy, jakie mamy funkcje, czyli mamy lotki z tyłu, z przodu, działka obrotowe, taki z tyłu do zabawy, tak. Całą, cały przód taki z szyby, dwa ludziki. Samo, samolot jest na takich dużych kołach. Pod spodem ma luk bombowy, w którym sk-, znajdują się dwie bomby. Taką sto-, stójkę do lądowania na, na lotniskowcach. Samolot składa się z pięciuset elementów. Numer seryjny to pięć pięć cztery jeden, jakby ktoś chciał kupić. Cena to jakieś sto trzydzieści złotych. Polecam, bo warto. Jak ktoś lubi właśnie samoloty z drugiej wojny światowej. Widzimy się w następnym odcinku. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrypcji i tak dalej. Cześć.